Przedmiot, który chcę dziś zunboxować, to papier toaletowy.
3, 36, 37 i 38 zapałek.
Go rozpakować. Taką pastą możemy na przykład nasmarować pomidora. Nie pytajcie mnie dlaczego. Nie wiem jak wy, ale ja za chuja nie mogę tego zrobić.
Ciekawostka numer 2. Zapałki się palą.
Ma on taką bardzo denerwującą tasiemkę, którą trzeba zdjąć przed podtarciem dupy.
W mojej szkole nikt nie ma takiego zajebistego etui.
Tydzień się kończy, weekend zaczyna. Moc, energia, amfetamina. Dzień się kończy, a noc zaczyna. Moc, energia, amfetamina. Tydzień się kończy, weekend zaczyna. Moc, energia, amfetamina.